Witam na kolejnej eksploracji. Dzisiaj zwiedzimy przypadkiem odnalezione gospodarstwo. Tak jak widać, z kombajnem i innymi maszynami. Tam mamy domek. Domek ma poddasze, które wygląda jak ruina, ale na parterze są wstawione plastikowe okna. Pukałem do drzwi. Chciałem sprawdzić, czy ktoś tu mieszka, bo może ktoś tu mieszka, to się nie będę mógł wchodzić na teren, ale nikt nie otwierał. No i ostatnia data na drzwiach narysowaną kredą to 2020, czyli teoretycznie gospodarstwo jest opuszczone od 4 lat. Tu mamy nasz kombajn. Kombajn marki Bizon. A obok maszyna z opisem Warmianka. Prawdopodobnie to jest przodek kombajnu, czyli maszyna do młócenia zboża. Ale kombajn jest bardziej interesujący. Wygląda kompletnie. Silnik z chłodnicą. Całe opaskowanie koła. Nawet jest trochę powietrza w nich. No, miejsce jest przy ruchliwej drodze, więc będą efekty dźwiękowe dodatkowe. A to jest maszyna do kopania ziemniaków. Najprawdopodobniej. Dobra, spróbujemy wejść do kombajnu. Dawno nie byłem w kombajnie. Kiedyś za dzieciaka, tak. Jeszcze złapię go całego w kadrze. Jest ci on. Jest i ta rura do wysypywania zboża. FMZ. FMZ to jest jakby marka tego kombajna. No na pewno to jest Bizon, tak? Bizonów tyle w Polsce naklepano, że się w głowie nie mieści. Kiedyś oglądałem dokument o kombajnie marki Bizon.
Że tak naprawdę produkcja bizonów szła pełną parą i trafiały one do całej Polski, a nie tylko Polski. I dlatego między innymi potocznie jeszcze jakiś czas temu na kombajn mówiło się bizon, czyli każdy kombajn był nazywany bizonem. Chwileczkę, muszę powiesić aparat. O panie, trzeszczy trochę. Ale jesteśmy. Tak wygląda kombajn marki Bizon. Kurde, podłoga taka, że kierowniczka, zegary bez dachu nad głową, czyli kombajnista opalał się i kurzył się cały dzień. Tu mamy lampkę jakąś ostrzegawczą niebieską, tu pomarańczowa, a tam jest silnik. Aha, nie poświecę tak za bardzo, bo lampę mam niżej. Tam jest silnik, a tam dalej pewnie jakiś zbiornik na zboże. Czad. Kierowniczka, można było pomóc sobie kręcąc. Duże luzy. Zapach oleju. Siedzisko wysiedziane, dziura w podłodze, zaraz spadnę. Jakieś wajchy. Pewnie do podnoszenia i uruchamiania headera. Nie ma tego za dużo. Szczerze mówiąc, tutaj przy kierownicy jeszcze coś jest. Pedały i sam header. I tak kombajnista patrzył w dół przez cały dzień, jak była dobra pogoda. A to tak jak mówiłem, maszyna do kopania ziemniaków. Tym podajnikiem z drutami transportowane były ziemniaki, które były usuwane z piasku, kamieni i tak dalej, i tak dalej. Dobra, schodzę. Tu jest przodek kombajnu, czyli maszyna do młócenia zboża skoszonego kosiarką lub kosą. No to już zabytek. Kurczę, nie ma jak stanąć, żeby to złapać. Ale fajnie wygląda, oldschoolowe, jakie koła. Metalowa obręcz i tylko gruba warstwa gumy, bez opony. No ale to raczej nie jeździło. Stało na miejscu. Tak jak postawili, tak postawili. I co jakiś czas wyciągali. Dobra, możemy sprawdzić, co jest w tych zabudowaniach gospodarczych. O, dość duże zabudowanie. No i tu w końcu przyda się światło. To jest najprawdopodobniej chlewnia. Po czym poznaję? Widzę tam boksy. To był piec kaflowy. Piec zapewne z parnikiem, gdzie można było gotować ziemniaki dla świnek chyba zazwyczaj.
Tu widzę jeszcze jakaś maszyna. To nie wiem, co to jest. Drewno na opał przygotowane. Koryta. Prawdopodobnie świńskie. I artystyczny nieład. No tak, to była chlewnia. Może możemy spróbować wejść do niej. Ach, jeszcze oborniczek. Stary, spróchniały. O! Jest przyczepa. I prawdopodobnie nie tyle co przyczepa, co rozrzutnik do gnoju. Samochód jedzie, ja tam świecę po samochodzie. No dobra. Dobra. To chlew mamy ogarnięty. Widziałem jeszcze jakiś traktor wrastający w ziemię. I dwa samochody. Czyli idziemy obczajać. Już wyłania nam się traktor oraz kabina. Jest kabina od traktoru. Prawdopodobnie od jakiegoś Ursusa 30 albo 60. A tam? Czyżby to też był Ursus? A to jest siewnik. Siewnik do zboża. Też wrasta w ziemię pięknie. A to jest traktor. Traktor jakiej marki? Ursus czy Zetor? Nie wiem. W sumie nie widzę żadnego loga. Tu mamy sprężareczkę do sprężonego powietrza. Raz, dwa, cztery cylindry. Tutaj z boku pług, który barykaduje wejście do środka. Ale tak, to chyba jest taki nowszy Ursus. Nie widzę możliwości przejścia do niego. No ale dobra, ale dużo opon starych zużytych. Ktoś musiał dobrze gospodarzyć, bo tak naprawdę gospodarstwo ma sporo sprzętu. Kombajn, kopaczka do ziemniaków, traktor, duży traktor, siewnik oraz pozostałości po mniejszym traktorze, kabina. O, a to jest dom. Nie będziemy tam wciskać się na siłę. Widać, że góra nie jest użytkowana już od dawna. Dół był jeszcze użytkowany jakiś czas temu, ale drzwi są zamknięte. I to, co widać, czyli data narysowana kredą na drzwiach 2020. No więc już parę lat minęło. Na siłę tam nie wchodzimy. Gospodarstwo jest też interesujące, więc idziemy do tych zabudowań.
Przyczepka, pralka nowożytna oraz pralka Frania z logiem SHL. Tak samo jak motocykle z czasów PRL. Jeszcze więcej opon. No, opon jest bardzo dużo. To już naprawdę tutaj prężnie gospodarzył. Tu zamknięty na kłódkę, ale to też mogła być jakaś obora, bo tu mamy wyjście zagrodzone bramką. A tutaj mamy zarośnięty, już ledwo widoczny opryskiwacz. I tam w oddali trzy samochody, przy czym jeden to chyba Polonez, więc klasyk, ale jeszcze tutaj zajrzymy. Fajne miejsce, fajnie udało się wyhaczyć. Niechcący ten gnijący kombajn przyciągnął mój wzrok. A co tutaj mamy? Tutaj niewiele. Śmietnik, dlatego wybaczcie, ale nie będę dalej wchodzić. O, składowisko. Znalazł się jakiś fotel od samochodu i kilka beczek. Tam nawet w oddali jest sprężarka, ale tu dach już się wali. I tam widziałem, w sumie dobrą porę roku wybrałem, że jeszcze nie jest zielono. Jest jeszcze więcej opon, a tam znów jakieś metalowe oprzyrządowanie rolnicze. Chyba przyczepa. Aż dziw, że złomiarze się tutaj nie dorwali. Tak, to chyba kolejny rozrzutnik. Tak to wygląda. A to podwozie. Podwozie, nie wiem od czego, ale chyba do jakiejś przyczepy. Jest mega wiele tutaj złomu. Nawet tam dalej widzę jakiś drąg. A to chyba wygląda jak przyczepka na header do kombajnu. Tak. To jest dokładnie, jeszcze parę lat temu nikt nie woził headerów na przyczepce, tylko z przodu kombajnu. Ale zawsze header powinien być włożony na takiej przyczepce. Są koło, jedno koło widoczne, drugie chyba wykręcone albo wrosło w ziemię. Ale tak, to jest przyczepa do transportowania headeru. O, i zmierzamy do samochodów. Jest najmniej ulubiona marka samochodów przeze mnie, czyli Peugeot 306. Co ja z nim przeszedłem, to moje. To jest dach od Poloneza. A pod Polonezem co? Polonezem tył nam może zdradzi. Pod Polonezem jest Astra. A obok też chyba Vectra.
I Peugeot, o, Peugeot rozbity. Dzwona miał. Ale silnik jeszcze jest. Otwiera się? Nie. Też nie. Klamka nad nie odbija. O, a tutaj obok są w tej zapadającej się stodole magazynowane bele słomy. Dobra, zobaczmy, otwiera się? Nie. Zamknięty. Czyli tak, Peugeot, Astra i Vectra. Vectra, Vectra. Vectra. Vectra też zamknięta. No to co? Zwiedziliśmy już całe gospodarstwo. Dom zamknięty, więc tam się nie cisnę. No i to była dobra eksploracja. Dużo sprzętu. Fajne, aby takich więcej. Także dziękuję za uwagę. Jak zwykle proszę Was, zostawcie łapkę w górę, subskrypcję, komentarz, tak bym mógł zwiększać swoje zasięgi. Przypominam, że prowadzę konto na Instagramie. Tam znajdziecie zdjęcia z eksploracji i będziecie wiedzieli wcześniej, co trafi na kanał YouTube. Także zachęcam także do śledzenia mnie na Instagramie. Link zawsze pod filmem. I do zobaczenia na kolejnej eksploracji. Cześć!